Siema, witam wszystkich serdecznie. Normalnie padłem ze śmiechu, nie? To co zobaczyłem, no muszę to powiedzieć, bo nie wytrzymam, kurde. Śmiałem się jak nie wiem. Chodzi mi o ten post, co właśnie Agrounia udostępniła. E, jest na moim e, profilu Wojtek Busiarz na Facebooku. No oglądnijcie sobie, jak po prostu e, e, ucieka premier przed rolnikami, nie? A ja jestem pewny, że jakbym przyszedł do Warszawy i spotkał e, premiera i bym zasypał go e, właśnie de, definicją tam, czy regułkami prawnymi, czy właśnie e, e, odnośnie medycyny i tak dalej, noszenia masek, wszystkiego, gospodarki, to by tak spierdalał, że buty to by w powietrzu kurwa latały, no naprawdę. Żenujące to jest i premier, jesteś kurwa dla mnie słabym człowiekiem i nieudacznikiem jeszcze większym e, niż Trzaskowski. <clears throat> No i tchórzem oczywiście. Teraz premier to będzie e, taki nazywany u- uciekający premier przed ludźmi, przed społeczeństwem, tak? E, do Sejmu też tam oglądałem, że nie przyszedł do pracy. Jak ja bym nie przyszedł do pracy, to by mnie wyjebali, ale on za nasze pieniądze oczywiście może nie przychodzić do pracy, tak? Żeby nie odpowiadać na, na pytanie. Także od dzisiaj nazywamy Morawieckiego uciekający premier. <laughs> Ha, dobre to jest. Bekę mam jak, jak nic, kurde. Także tak jak mówiłem, to jest oszust i kłamca. I taki nos mu się wydłuża, bo jest nawet podobny do Pinokio. Także e, bekę mamy z naszego premiera, nie? I z całej tej reszty bandy idiotów, bo tak jak powiedziałem, naszym krajem rządzą idioci. Bo jeszcze w tamtym roku byli tylko idiotami, tak? Bo opowiadali głupoty, a w tym roku moim zdaniem są potrójnymi idiotami, dlatego że nadal da, gadają głupoty, podwójne, podwójnymi, że mają nadzieję, że ktoś w to uwierzy i po trzecie, że, że ktoś to będzie wykonywał tych pierdolenie głupot, nie? Także dzięki za wysłuchanie, tyle w temacie i beka, nie? Z naszego uciekającego premiera. No i się widzimy, nie? Ja, a jak pozdro, kurwa.